Naziści chcieli stworzyć społeczeństwo niepodobne do żadnego innego. To była ambicja Hitlera, jego marzenie, aby prowadzić największe narodowość na ziemi. Pod względem technologicznym, militarnym, naukowym Niemcy miały budzić zazdrość całego świata. Berlin, przemianowany na Germanię, miał stać się najbardziej rozwiniętym i zamożnym miastem w całej historii, a jego wspaniałość miała przyćmić słynne stolice dawnych imperiów, takie jak Rzym i Ateny, które w porównaniu do niego miały być tylko cieniem. Jednak tylko 12 lat po jego dojściu do władzy Berlin leżał w gruzach, zniszczony w alianckich nalotach powietrznych. Jego ocalali obywatele żyjący w nędzy, z większością udogodnień zniszczonych i niewiarygodnymi liniami zaopatrzenia, zostali wcieleni do obrony miasta, które było głównie gruzem i ciałami, podczas gdy dźwięk strzałów i czołgów T-34 stawał się coraz bliższy. Pod gruzami, w ciasnych wnętrzach bunkra zbudowanego do schronienia przywództwa przed nadejściem końca, Hitler i jego nazistowskie Niemcy wydawały się symbiotycznie połączone, gdy oba stanęły w obliczu nadchodzącej zagłady. To jest historia ostatnich dni Führera Adolfa Hitlera. Witamy w Wars of the World 1945. Budowa bunkra dla niemieckiego przywództwa w Berlinie rozpoczęła się w 1936 roku, początkowo jako schron przeciwlotniczy, zanim jego rola zaczęła się rozszerzać wraz z pogorszeniem sytuacji Niemiec pod koniec 1944 roku. Bunkier, zlokalizowany w pobliżu samego budynku kancelarii, składał się z dwóch połączonych schronów, przy czym oryginalny schron stał się znany jako górny lub przedni bunkier, podczas gdy drugi, dolny bunkier, który stał się Führerbunkerem, znajdował się około 2,5 metra głębiej pod ziemią i był dodatkowo chroniony betonowym dachem o grubości 3 metrów, mającym na celu zapobieganie przenikaniu nawet najcięższych bomb alianckich. Stąd Führer i jego najwyższe szczeble mogli kontynuować dowodzenie niemieckimi działaniami wojennymi, jak również obroną miasta, podczas gdy bomby i pociski artyleryjskie bezlitośnie spadały z góry. Komunikacja z siłami zewnętrznymi, początkowo za pomocą telefonu i radia, stała się niewiarygodna, a Führer ostatecznie zmuszony był korzystać z chłopców z Hitlerjugend jako kurierów przekazujących pisemne wiadomości od Hitlera do nielicznych pozostałych oficerów Wehrmachtu. Jednym z takich kurierów był Armin Lehmann, który, mając zaledwie 16 lat, znalazł się twarzą w twarz z Führerem, którego idolizował.
Lehmann wspominał później, jak wiara w Führera wciąż była nadrzędna, nawet w tych ponurych ostatnich dniach, pamiętając: nigdy nie przyszło mi do głowy, nawet wtedy, gdy bomby spadały, że przegramy. Hitler został zmuszony do zamieszkania w bunkrze 16 stycznia 1945. Pomimo propagandy przeciwnej, Führer rzadko spędzał czas w Berlinie podczas wojny, ale teraz był pod stolicą w towarzystwie swojej kochanki, Ewy Braun, a jego zdrowie psychiczne powoli się pogarszało na skutek stresu, początku choroby Parkinsona i silnej mieszanki leków podawanych mu przez osobistych lekarzy. Jako wielki zwolennik niemieckiej przewagi technicznej uparcie wierzył, że cudowne bronie, takie jak myśliwiec odrzutowy ME-2, 6-2 pocisk balistyczny VO2 i superciężki czołg Maus, odwrócą losy Niemiec, ale ta wiara powoli odcinała go od rzeczywistości sytuacji z infrastrukturą do obsługi takich broni powoli zmielaną na pył przez alianckie bombowce. Schron sam w sobie również służył do jeszcze większego odcinania Hitlera od prawdziwego świata, w którym żył. Był on wystawnie udekorowany, w tym zawieszono jeden z ulubionych obrazów Hitlera, przedstawiający Fryderyka Wielkiego, a nawet zaopatrzony w dobrze zaopatrzoną piwnicę z winem, chronioną i pielęgnowaną przez służby w schronie. Sytuacja wojenna stała się dla Hitlera niemal metatekstualną sprawą, czymś, co nie mogło go dotknąć, ale jednocześnie wpływało na jego zdolność do kierowania obroną Niemiec, gdy pętla zaciskała się między marcem a kwietniem 1945 roku. Ci, którzy dzielili z nim schron, znali prawdę. Było to więzienie rozpaczy, a wielu szukało sposobów na odwrócenie uwagi od nadchodzącej zguby. Martin Bormann, bardzo pogardzany prywatny sekretarz Hitlera, stał się znany z robienia wypadów do piwnicy z winem i oddawania się swojemu charakterystycznemu rozpustowi z kobietami ukrywającymi się w schronie przed gwałtownymi gangami Armii Czerwonej. Dekadencja osób w bunkrze zachwiała przekonaniami nawet tak oddanego młodego nazisty jak 16-letni Lehmann, który zobaczył to na własne oczy, gdy dostawał swoje wiadomości, a potem wracał z powrotem do rzezi ulicznych walk między obrońcami miasta a Armią Czerwoną. Pewnego razu, po byciu świadkiem orgii seksu i alkoholu, Lehmann był przerażony, gdy znalazł na zewnątrz bunkra dwóch głodujących mężczyzn, którzy rąbali rannego konia na jedzenie. Biedne stworzenie wciąż żyło i cierpiało. Tak desperacka była sytuacja zwykłego obywatela. Na początku kwietnia 1945 roku prawie 2,5 miliona żołnierzy Czerwonej Armii dotarło do przedmieść niemieckiej stolicy, a w ciągu 2 tygodni dotarło do centrum miasta, mimo zdecydowanego oporu Niemców. Przez resztę miesiąca Hitler pozostawał pod ziemią z Czerwoną Armią zaledwie kilkaset yardów dalej, stopniowo eliminując obrońców, takich jak Lehmann. Oprócz walki w mieście armia radziecka całkowicie otoczyła je, a radziecki przywódca Józef Stalin nie chciał, aby jakikolwiek z nazistowskich liderów uciekł.
To miało efekt uboczny przerwania prawie całej komunikacji z resztą Niemiec, która technicznie nadal znajdowała się pod kontrolą niemiecką na zachodzie, chociaż rzeczywistość sytuacji była taka, że wielu niemieckich dowódców znalazło się teraz bez Führera, który wcześniej nalegał na osobiste kierowanie większością wysiłków wojennych. Jakby tego było mało, Hitler odkrył również, że jego rozkazy dla żołnierzy w mieście zaczynają być ignorowane, jeśli ci, którzy je otrzymywali, uważali, że są samobójcze lub nierozsądne, co doprowadziło do jego załamania nerwowego i po raz pierwszy stwierdził, że wojna jest przegrana. Po tym zaczął badać najbardziej niezawodną metodę samobójstwa, co sprawiło, że wielu w bunkrze poczuło, że są częścią paktu samobójczego. Szef Luftwaffe, Hermann Göring, zaoferował przejęcie przywództwa w Niemczech, czując, że Hitler stał się niezdolny do działania, ale Hitler uznał to za zdradę i zażądał, aby Göring zrezygnował ze wszystkich swoich stanowisk i został aresztowany. Później bunkier otrzymał wiadomości z jak na złość British Broadcasting Corporation, w których Hitler dowiedział się, że Heinrich Himmler, niegdyś chwalony szef SS, skomunikował się z aliantami zachodnimi i że uważał Hitlera za zmarłego, a on sam przejął rolę Führera. Zaoferował poddanie tego, co zostało z Niemiec, ale tylko im, a nie Związkowi Radzieckiemu, ale ta oferta została odrzucona. Dowiedziawszy się o tym akcie, Hitler był oburzony i nakazał aresztowanie i rozstrzelanie Himmlera za zdradę. Hermann Fegelein, przedstawiciel SS w bunkrze, który był w areszcie, aresztowany dzień wcześniej pod zarzutem dezercji, został również zastrzelony w ogrodach kancelarii jako ostrzeżenie dla innych, pomimo próśb Ewy Braun. Fegelein był żonaty z jej siostrą Gretel, która miała urodzić za kilka dni. 28 kwietnia 1945 roku raporty z zewnątrz bunkra wskazywały, że Czerwona Armia dotarła teraz do Potsdamer Platz w centrum Niemiec, niecały kilometr od bunkra. Nawet z oszołomionym umysłem od nacisków swojej sytuacji i koktajli leków, które otrzymywał, Hitler wiedział, że jego czas dobiegł końca, jego armia w rozsypce, jego stolica zniszczona, nawet jego najbardziej zaufane wewnętrzne kręgi go opuszczały. Wszystko, co pozostało Hitlerowi do zrobienia, to przygotowanie do własnej śmierci, aby przynajmniej w pewnym stopniu, w jednym akcie buntu, mógł odejść na własnych warunkach. Tamtej nocy, krótko po północy, we wczesnych godzinach 29 kwietnia, w geście życzliwości i wdzięczności za jej służbę, Hitler poślubił Ewę Braun. Planowano, że pobiorą się wcześniej tego dnia, ale nie było odpowiednich dokumentów w bunkrze do legalnego ślubu, co skłoniło prawnika Michaela Wagnera do wyjścia na wojenne ulice w opancerzonym samochodzie, unikając ognia rosyjskiej broni, aby je dla nich zdobyć.
Hitler poznał Braun, gdy była zatrudniona jako asystentka oficjalnego fotografa Hitlera w początkowych latach jego kariery politycznej. Pochodząca z katolickiej klasy średniej Braun spędzała czas z Hitlerem głównie poza wzrokiem publicznym, z wyjątkiem momentów, kiedy pasowało to do propagandy nazistowskiej, bawiąc się na nartach i pływając. Chociaż nie miała znaczącego wpływu na karierę polityczną Hitlera ani na jego decyzje wojenne, zapewniała mu pewien stopień normalności w inaczej niezwykłym życiu, co pozwalało mu zachować równowagę, gdy miewał napady fantazji lub gniewu. Lojalna do końca, odmówiła opuszczenia go w berlińskim bunkrze, pomimo sugestii, że powinna spróbować uciec, co było dla niego dowodem lojalności, której brakowało mu w ostatnich godzinach życia. Ceremonii byli świadkami Martin Bormann i minister propagandy nazistowskiej Joseph Goebbels. Po skromnym przyjęciu weselnym i śniadaniu Hitler wycofał się ze swoim prywatnym sekretarzem do swojego biura, gdzie spisał swoje ostatnie wola i testament, w którym polecił Josephowi Goebbelsowi i wielkiemu admirałowi Karlowi Bernicowi przejąć po jego śmierci rolę kanclerza i szefa państwa. Podjął również decyzję co do tego, co powinno się stać z jego ciałem i ciałami jego nowych żon po ich śmierci, a wiadomości z Włoch dotyczące losu jego sojusznika Benito Mussoliniego i jego kochanki skłoniły go do podjęcia takich środków. Chciał uniknąć, aby ostatnie obrazy Adolfa Hitlera przedstawiały go zawieszonego na latarni jak mięso w sklepie rzeźnickim. W wczesnych godzinach 30 kwietnia Hitler po raz ostatni przyjrzał się sytuacji taktycznej, być może potajemnie modląc się o cud w 11 godzinie. Nie było żadnego. Niemieckie siły w mieście i wokół niego zostały otoczone i powoli umierały. Nikt z nich nie mógł teraz mu pomóc. Luftwaffe praktycznie przestało istnieć, a wszyscy oprócz najbardziej zradykalizowanych pilotów nazistowskich próbowali uciec w powietrze przed aliantami zachodnimi, nie chcąc być więźniem w rękach Sowietów. Około 20 godziny Hitler zaczął spotykać się z członkami personelu w bunkrze, w tym z lekarzem o imieniu Ernst Schneck, który wcześniej pracował w obozie koncentracyjnym Dachau, gdzie uczestniczył w eksperymentach na mężczyznach, kobietach i dzieciach. Patrząc na Hitlera później opisałby Führera jako zmniejszonego, zgarbionego człowieka z drżącymi kończynami, przekrwionymi oczami i bez wyrazu twarzą. Führer podziękował im za ich pracę, a następnie zostawił personel medyczny, aby uczestniczyć w jednej ostatniej imprezie, na której obecna była sama pani Ewa Hitler. W trakcie świętowania Schneck wyszedł, aby skorzystać z toalety i przypadkiem usłyszał rozmowę między Hitlerem a lekarzem SS Wernerem Haase, w której Hitler wyjaśniał, że chce umrzeć dokładnie w tym samym czasie, co jego żona.
Plan zakładał, że zarówno Hitler, jak i Ewa zażyją pigułki z cyjankiem i zastrzelą się nawzajem w tym samym czasie, ale Ewa przyznała, że obawia się, że nie będzie mogła zastrzelić swojego nowego męża. Obawiając się, że cyjanek może nie zadziałać, Hitler przetestował kapsułkę na swoim ukochanym psie, Blondi, a zwierzę zmarło prawie natychmiast. O 6:00 radzieccy żołnierze zaatakowali kancelarię, ale zostali odparci. Hitlerowi powiedziano, że mają mniej niż 24 godziny do zdobycia bunkra. Godzinę później Hitler poszedł za swoją żoną z bunkra, aby po raz ostatni cieszyć się słońcem. Hitler ledwo dotarł do wejścia, zanim dźwięk wojny, którą wywołał, zmusił go do ostatniego powrotu do bunkra. Para zjadła później lunch, po czym podziękowała pozostałym pracownikom. Mimo wcześniejszych rozkazów, że każdy musi walczyć do końca lub zostanie zastrzelony jako tchórz, Hitler w końcu wyraził żal i powiedział wielu z nich, że o zmierzchu powinni spróbować uciec, zamiast dać się pojmać Czerwonej Armii. O godzinie 14:30 Adolf i Ewa Hitler wycofali się do jego prywatnych pomieszczeń i zamknęli za sobą drzwi. Wtedy widziano ich po raz ostatni. Po kilku godzinach kamerdyner Hitlera, Heinz Linge i Martin Bormann weszli do pokoju i odkryli ich bezżyciowe ciała. Führer, człowiek, który wszczął najbardziej niszczycielską wojnę w historii, który sprowadził takie cierpienie na przemysłową skalę na miliony, nie żyje. Według zeznań mężczyzn para, która nie była nawet małżeństwem przez 2 dni, została znaleziona siedząca na kanapie z Ewą po lewej stronie Hitlera, który siedział zgarbiony, z krwią wylewającą się z jego skroni, co najmniej strzelił sobie. Ewa natomiast wyglądała stosunkowo nienaruszona, ale powietrze pachniało migdałami, co wskazywało na wydzielanie się cyjanku wodoru. Ciało Hitlera zostało owinięte w dywan, a para została potem wyniesiona na górę i do ogrodu za kancelarią, gdzie Hitler lubił spacerować ze swoim psem Blondi. Para została oblana benzyną, a następnie z pewnymi trudnościami podpalona. Płomienie szybko pochłonęły ciała, czyniąc je nierozpoznawalnymi i niszcząc jedną z najbardziej złośliwych osób w historii. Ale choć fizyczne istnienie mogło zniknąć, dziedzictwo tyrana żyje w różnych formach nawet dzisiaj. Świat został ukształtowany przez haniebne czyny Hitlera i jego podwładnych. Jednak nasza historia od tamtego czasu to próba zrozumienia przez ludzkość, jak jeden człowiek może spowodować tak wiele zniszczeń i miejmy nadzieję, jak zapobiec temu, aby to się nie powtórzyło. Niestety, jak pokazują tyrani i ich wojny toczące się niemal na każdym kontynencie, wygląda na to, że to jest lekcja, której jeszcze w pełni się nie nauczyliśmy.